Jeśli chcesz dropnąć to, co za mną jest, czyli tego huge cata, to zostaw lajka, subskrypcję, dzwoneczek, żeby wam nie pominęły żadne filmy. Sobie w taką dziwną grę, która się nazywa Agar.io. Agar.io to jest taka inna gra podobna do Nebulous i dzisiaj będziemy sobie właśnie w taką gierkę grali, ale zostawcie suba, lajkę w górę, zanim zaczniemy i <laughs> chciałam powiedzieć, nie widzimy się w następnych filmach i musicie dobić 20 subskrypcji. Włączę wtedy komentarz i będziecie mogli dostać Pixel Demona, a teraz przechodzimy do gierki. Tutaj <laughs> latamy jak jakiś ksiądz, tak się kłoni, jakiś ty, oszuście. Jakiś oszust tu biega tam. Oszustów nie szanujemy! Oszustów nie szanujemy tam. Co mnie oszuści? Sądzę, że jak to walnie w tą bombę, to ginie. Sądzę, tak? Więc nie wchodzimy do tych wirusów. Pit. Nie, nie daję tu. O Jezu, gościuwa, pewnie zaraz tak... A, gdzie ty się respisz, chłopie? Gdybyś jeszcze miał jakąś urtla speeda, to jeszcze by było gorzej. O, tylko tyle robaczek. Robaczek pierwszy. A gdzie jest ja? Gdzie jestem ja? A czemu ja mam na imię Stankid? Kto co jest Stankid? A jakby co, ja już odzyskałam konto. Ja tak się nazwałam, moje główne imię to Stankid. Ale... A! Jezu, jak się przestraszyłem! Ale uzbieramy sobie tam, gdzie... No ludy, no ty jeszcze będziesz taką prędkość. Pewnie będą się tu teamować, tak hardy, pro hardy. Tu grały, ale dobra. To. Jeszcze musimy uzbierać chociaż stysiaka, żeby tam postąpić. No kurde, co ty masz jedynkę, ale ja cię nie zeżrę, bo wtedy ty mnie nie zeżresz. I tak można robić, chyba że mnie będziesz chciała zeżreć, to ja ci później dam. Później ci tak zrobię i tak będę ci tak w kły walnę ci. Aż walnę, nie ręką, bo nawet muszę się kłonić przed księdzem, normalnie w kościele mi się nie chce. Zobaczcie, jakby takie jakiś kłoniący kłonić się w kościele, to nawet nie mogę ruszać ręką, jestem sparaliżowany. Widzicie, jakie straszne rzeczy ukrywa Kościół? Każą się kłonić. Jezu, co ty... Jezu, tak zabiję cię. Co się zabije, zjem cię. Mam cię, zjem cię. Tylko kurde, nie chce mi się cię gonić. W sumie, bo jestem przypięty do krzyża i zaraz umrze. Tak wygląda ta emotka. Ale dobra, nie zwracajmy uwagi na emotkę.
O, nie, ty się lagujesz, ty jesteś chora psychicznie, że się lagujesz. Ale idź tutaj szybciej, a nie... Jezu, myślałam, że ktoś się tak respi wielki, no. I co, masz jeden punkt. Jezu, jak ty też tak szybko ganiasz, ja tu jak ksiądz muszę ganiać, a ty normalnie jak strzała lecisz. A ty normalnie wyglądasz, że ja muszę tak jak ksiądz lecieć. Jezu, dobra, ale... Mam cię, zjem cię. Noż ty, gdzie wyżerasz mi typa. O, ty masz mniej. To się mano. Nie, tylko żebyś go nie zjadła. Gdzie ty przytasz? O Jezu. Jak ty tak ozbierasz te punkty? Ty jesteś ty bagująca, sądzę. Zaraz może wyskoczyć na ekran. O, dziękuję. O nie, masa tam ktoś zjadł. O, to chyba jakiś bana dostała ta gierka, no bo... Kurde, gdzie ty idziesz? Jak ty chodzisz? Jak ty chodzisz, chłopie? Bo trzeba... Ale tej... O Jezu! O, ho, ho, ho. Kuleczki! Uwielbia... A da się tu podzielić właściwie? Aż ty nie uczestniku. Lepiej się nie zbliżaj, bo jak to jest cheater, to nas tylko tak chlaście nieraz. Bo łapeczki w górze nie widzowie nie zostawiają, więc... Jezus Maria, tam pożerają typów, oni są chory psychicznie chorzy. Ja sobie tu pozbieram te kropki, te kropki jak w Slither.io normalnie. Ja jem tak na życie co chwilę kropki, więc... Więc spodoba mi się tylko z tego powodu ta gra, inaczej by mi się nie podobała. A ty co tak, ziomek? Niech nic nie chce cię zjeść, nikt nie chce cię zjeść, to ja cię zjem, jak nikt nie chce. A to jest o, przy okazji, o Jezu, tam jakiś byken łazi, ale to się, ja się tym nie obchodzę. Sądzę, że jak zginę, to dopiero nie będę wyglądał jak ksiądz, <laughs> który się ukłania, ale serio to wygląda, tak? A, bo ja się tak zbagowałam, że stanę. O, przez chwilę było 9, 9, 9 być. Całe szczęście, że nie było 6, 9, bo było gorzej. A co to jest? Jezu! Tak nie wolno! Jakbym mógł awkować i mnie zje, to tak nie wolno. A, bo pewnie się zepsuła gra. Nie, jakoś żrem kulę, to się jakoś nie zbagowało. Myślałam, że się zbagowało, bo tak gdzie... Jezu, a ta kula jest taka wielka, że zaraz nie będę się mieścił. A dobra, bo ja tak tylko przybliżam. Łatwiej jest tak, tylko będę musiał się rozglądać. Dobra. O nie! Co się stało znowu? Myślałam, że kogoś dopadnę tym. Ja ci tu pouciekam, ty. Co tam? Co tam? Chcesz? Wybucha, ty, gdzie ty idziesz? No, ja to się nikogo nie da pożreć. Tylko mnie mogą żreć, co nie? Pewnie.
Ty, co matematykę mi tworzysz? Ty! Nie, 3000 się resp, no to ja już nie chcę. Jezus! Tamten był ładny, ale teraz też mi dobrze idzie, to speeda mam. O, Game Passy! W trakcie gry są Game Passy! Jak się tu zjedzą. A, save. Już myślałam, że może save. To dziękuję za save. O, słodki robak! Siema, siema, już odbagowali twoje konto, nie? A mogę sobie to kupić na przykład? Nie, nie. Nie mogę sobie kupić, sądzę. Wait, nie. Trollface, a to basketball. Proszę, please, no. Będę się chęcał. No, no daj mi to. Złote, normal. A nie, bo to jest normal. Myślałam, że to złote. Czekaj, bo to jest takie ładne. Które jest z nich najładniejsze? Oceniacie, bo dla mnie jest to najładniejsze. Ale to jest bardzo tanie, 200 robuxów. Tanie, no. Już na krzyżu musi się zabić, co nie? Ale fajnie, bo tak można tu się plątać i cię nie zabije. Ty! Jaki dobry plan. Ale tylko tamten się tak podzielił, że to był tryharder. Tylko jak tu przesunąć stopkę, żeby to nagrywanie zasłania? Help. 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 Pomocy. Help. Ty! Cyk, cyk. Zjadłem cię. Nie, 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 nie ma, nie, nie ma. No siema, no siema. Co tam? Juhu! <laughs> Nieźle, nieźle, na serio. <laughs> No nie, no gdzie ty? Co ty robisz? O, cześć. Chcesz tu zakupić? To ja ci to zakupię zaraz. <laughs> Haha, i uciekam. Jej, save wygrywa. Tylko jak to jest, tu ktoś z drugiej strony zaatakuje, to już nie jest save wygrywa. Ale Jezu, jak ta mapa jest malutka. Jak to tak zmaleli tą mapę, że się zmniejszyli w sensie, że ja muszę cię zeżrać. I cyk, zeżarta. Jezu, gdzie, jak ty oszukujesz? O Jezu, gdzie, jak ty urosłaś? Jak ty czytujesz, moje, dajcie mi, ja ci dam hasło moje. No to mi pokażesz. Zainstalujesz te cheaty, co masz. No mi pokażesz. Ale jak tu się skacze? Skala. Speed. Serio, ale bym ci to... Jak ty to zrobiłeś? Ty magnes. Tyle? Tyle razy dwa. Ile to razy dwa kosztuje? A, nie ma ceny. More game? Nie, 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 bo wyjdę jeszcze z gry. I będzie dopiero. O, na krzyżu zabity.
O Jezu, już ty kulką jedna, ty malutko, ja cię tu zeżrę, ja ci tu dam, ja ci tu dam życie, ty sama jesteś życie, zżrem. A ciebie też mogę zeżreć, ty też jesteś takie piękne mięsko. Mimo że masz VIPa. O Jezu. Oni tu czy tu, o! Jak ty to zrobiłeś, że zmniejszyłeś, nagle zarobiłeś? Bo... Jak ty tak... Co ty robisz, gościu? Czemu go zmalasz i potem dostajesz? Nie ogarniam tych typów. A ja cię tu pogonię. He, do rogu go wezmę normalnie. Ja cię tu pogonię tam. Już mi tu się bagował, ty. Walcz, walcz, chłopie, walcz. No, walcz jeszcze chociaż chwilę. Ile kosztuje speed jeszcze raz? Speed. Nie, ja bym potrzebował speeda jakiegoś. Nie, no Robuxy doładowuję, jest tylko 100 wydam. Czekaj, bo w ogóle speed boost. Teraz. Jest! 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 Jednak nie umarłem na krzyżu. Choćbym potrzebował tego speeda, to i tak tu robaczków nie ma. Ale sobie, ile, w sensie dwa, o Jezu, jak wydałem dużo, mam tyle robów. Czyli to jak odjąć 200, to tak będzie z 4, 200, 2400. O, to fajnie w sumie. Ale ja tu zaraz kończę odcinek, nie opłaca się tego. Tak to bym... Jezu, jak ty wolno łazisz jeszcze. Nie! Aha, czyli to było takie bardzo fajne przyjęcie. Proszę, zmalej. Tak, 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 tak. Wybuchaj. Idziemy. Sia, sia. Ale cię porobiłem, ziomek. Ja cię tutaj pogonię, ty. Kulo jedna. Jedny, no co wy robicie, ty wy oszuści. A pa, on skoczył. Idziemy w zielone. Zielone, zielone. Nie, oszustwo, ja tam idę się spać, idę, no i oszukują. Aż ty... Nie, to mi... Daj, give me end, daj mi resztę. I widzimy, dzięki bardzo za oglądanie, łapka, like, sub i widzimy się w następnych filmach.